Witam was wszystkich widzowie, dzisiaj będziemy grali w Gothica, więc ja już go teraz w tym momencie odpalam. I tak, witam was wszystkich widzowie, właśnie dzisiaj zaczynamy nową serię z Gothica. Ja już tutaj mam y, ustawione wszystko, y, gammę, w sumie nie, chwila, gammę muszę sobie ustawić jeszcze. Yy, obraz. Aha, nie, bo przycisk gammy nie działa, bo jakbym miał y, przycisk gammy zrobiony tak, żeby działał, to wtedy, byśmy, to wtedy ja bym nie mógł nagrywać tej gry. Bo to jest tak zrobione, że musiałam y, zrobić coś takiego w ustawieniach, że no dobra, w sumie nikt nie pytał, więc po co wam to będę gadał, więc co? Zrobimy teraz nową grę i posłuchajcie, jak brzmią, e, posłuchajmy sobie pierwszą cutscenkę.
Królestwo Myrtany zjednoczone pod berłem króla Robara drugiego. Podczas długich lat swego panowania Robar zdołał pokonać wszystkich wrogów królestwa. Oprócz jednego. Wojna z orkami była niezwykle kosztowna, a cenę za nią miała ponieść niewielka grupa skazańców. Król potrzebował mieczy i tarcz dla swego wojska. To też wkrótce każdy przestępca, niezależnie od występku, jaki popełnił, zmuszany był do pracy w kopalniach rudy w Khorinis. Aby uniemożliwić im ucieczkę, król wysłał swych najpotężniejszych magów, by ci otoczyli całą dolinę czarodziejską barierą. A ja byłem jednym z nich. Niespodziewanie coś zakłóciło delikatną strukturę zaklęcia i zostaliśmy uwięzieni przez nasze własne dzieło. Więźniowie błyskawicznie wykorzystali moment konsternacji. Khorinis wraz ze wszystkimi swymi kopalniami znajdowała się teraz w rękach więźniów. Król nie miał wyboru. Musiał negocjować. Potrzebował rudy. Miesiąc po miesiącu król dostarczał więźniom wszystkiego, czego potrzebowali. Miesiąc po miesiącu otrzymywał od nich w zamian nowy ładunek cennej rudy.
Aż do dziś. Na skraj urwiska sprowadzono kolejnego więźnia. Nie wiedział, co go czeka, a to właśnie on miał wszystko odmienić.
A to właśnie on miał wszystko odmienić.
W imieniu jego wysokości króla Robara drugiego, pana Werantu, skazuję tego więźnia na...
Króla Robara drugiego.
Stać!
Stać!
Skazańcze, mam dla ciebie propozycję. Ten list musi dotrzeć do arcymistrza kręgu magów ognia.
Marnujesz czas.
Sam będziesz mógł wybrać sobie nagrodę.
Sobie nagrodę.
Magowie dadzą ci wszystko, czego zażądasz.
Niech będzie, zaniosę wasz cenny list. Pod jednym warunkiem.
Ale... No właśnie.
Oszczędźcie mi reszty tej paplaniny.
Jak śmiesz?
Jak śmiesz!
Milcz!
Dobra, zrzucajcie go!
A!
No!
Witamy w kolonii.
Witamy w kolonii. Dość tego! Zostawcie go! A teraz precz!
No chodź, wstawaj.
No już, wstawaj. Nazywam się Diego.
Diego.
Jestem...
Nie interesuje mnie, kim jesteś.
Jestem. Psuje mnie, jak się nazywa.
Jesteś tu nowy, a do mnie należy dbanie o nowych. Na razie to tyle. Jeśli chcesz jeszcze trochę pożyć, słuchaj się mnie. Ale oczywiście nie będę ci przeszkadzał w ewentualnej próbie samobójstwa.
Nie będę ci przeszkadzał w próbie samobójstwa.
To jak będzie?
Okej, i co my możemy powiedzieć? Bo możemy tutaj wybrać dialogi. Dobra, co powinienem wiedzieć o tym miejscu?
Dobra, co powinienem wiedzieć o tym miejscu?
Nazywamy je kolonią.
Kolonię, no to wiem.
Wiesz już, że wydobywamy rudę dla króla.
To też wiemy.
Cóż, w każdym razie tak robią ludzie ze starego obozu. Wewnątrz bariery powstały trzy obozy.
Są trzy osoby. Obozy znaczy się.
Największy i najstarszy jest tak zwany stary obóz.
Stary obóz. E, jak dostanę się do starego obozu? O to nie pytamy, bo ja nie chcę dołączyć do starego obozu. My tam będziemy tak tylko na chwilę. Dlaczego mi pomogłeś? Mam list do przywódcy maga ognia. Hmm, dlaczego mi pomogłeś?
Dlaczego mi pomogłeś?
Bo potrzebowałeś pomocy. Gdyby nie ja, Bullit i jego chłopcy mogliby cię wykończyć. A ja jestem zbyt miły, żeby się temu spokojnie przyglądać. W końcu przebyłem całą tę drogę po to, by złożyć ci propozycję.
Propozycja?
Propozycje?
Tak. Po tym zajściu z Bullitem i jego ludźmi powinieneś się domyślić, że przyda ci się ochrona. Każdy, kto tu trafia, ma wybór. W kolonii są trzy obozy i w końcu będziesz musiał do któregoś dołączyć. Jestem tu, by udowodnić wszystkim nowym, że najlepszym miejscem dla nich będzie stary obóz.
A wcale, że nie, bo wy wykorzystujecie biednych kopaczy, czyli dawnych strażników, co was zmuszali, ale zemsta nigdy nie jest dobra. E, I wy jesteście moim zdaniem najgorsi, bo wy w ogóle chcecie tylko władzę i pieniądze, więc nie, ja na pewno do was nie dołączam.
Dołączyłbym tylko dlatego, że jesteś właśnie w nim ty, czyli Diego. Ja bym dołączył tylko dlatego, że jest w nim Diego. Diego to jest super gość. I próbuję niby wszystkim wmówić, że on jest, że w sensie jego obóz jest najlepszy, czyli stary obóz. No bo jest... Diego jest ok i tylko dla niego bym dołączył. Resztę mam totalnie gdzieś i nienawidzę reszty. Dobra, mam list do przywódcy magów ognia.
Mam list do arcymistrza magów ognia.
Arcymistrza, no.
Czyżby?
Jakiś mag dał mi go, zanim mnie tu wrzucono.
Twoje szczęście, że nie mogę się wie... A to dlatego na twoim...
Dlaczego?
Bo ja to trochę pominę.
Magowie...
Ja to trochę pominę, bo mi się już nie chce z nim gadać.
Spo...
Mamy pierwszy, mamy pierwszy rozdział rozpoczęty. Witamy w kolonii. Zaczynamy od totalnego zera. Um, więc no tam są jacyś ci, ja im nie chcę przeszkadzać. Ja już mam oczywiście nie, zbytnio kontrolki opanowane. Jak wziąć tą jagodę? Musicie kliknąć, le, trzymać lewy przycisk myszy i kliknąć W. A chrząszcza to ja dalej nie potrafię zabić. No nie, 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 niestety chrząszczy to ja nie potrafię zabijać. A ich się nie opłaca zabijać, bo dostaniesz chyba tylko dziesięć expa, więc... Okej, tutaj mamy pierwsze fajne fanty. Tutaj mamy pierwsze fanty. Ja sobie bym pierwsze bym wziął sobie tą jagodę. O, tu są te jagody. Tutaj mamy jakąś strzałę, więc też sobie wezmę. Mamy kubek. I mamy tutaj skrzynię, którą otworzymy. Okej, mamy jakieś fanty. To tu jakoś, jakoś super dużo fantów nie ma. Okej. Siema Diego. Tu są kolejne jagódki, które też sobie wezmę. I mamy tu też kilof, który też sobie wezmę, bo kilof się może przydać w późniejszym etapie, Boże, po, w, po, w, później, w późniejszym etapie właśnie grania. I tutaj mamy pierwszą walkę, więc ja sobie już to zapiszę, bo tutaj oczywiście próbowałem tutaj ten... Ja już tutaj jestem trochę dalej, ale... Mm, dobra, zrobimy sobie zapis. Teraz tak, jakby ktoś nie wiedział, to... Jak mamy na przykład, klikamy tab, tutaj mamy bronię, tutaj możemy wybierać i ja sobie właśnie zaekwipuję ten zardzewiały miecz. Mamy teraz miecz i pierwsza walka. Przy okazji wezmę te piwo, co tu jest, czy tam ryżówkę. No, widzę, że się zdenerwowałeś. No, kto pierwszy zaatakuje? No, kto pierwszy? O, o, o!
Dobra, to jest młody kretoszczur. A ja kretoszczurów nienawidzę. Znaczy, no nie, no nie, nie są takie złe w sumie. Do zabicia są bardzo łatwe, ale... Tak, to nie są takie złe. Naj, najgorsze moim zdaniem są ścierwojady, które za niedługo powinniście w ogóle też zobaczyć, bo e, powoli się do nich zbliżam. Ui, trochę sobie poskaczemy. A, i tutaj mamy też, jak widzicie, te drzewo tutaj teraz, nie te z liściami, tylko te bez liści. Ehm, to właśnie tam jest, ktoś się powiesił i możemy pod nim zebrać jakąś tam broń. Tylko że tutaj chyba jest jeszcze strzała. I jak widzicie, mam tutaj ścierwojady. Więc właśnie to są te ścierwojady, o których wam opowiadałem. Więc sobie tutaj zapiszemy. Proszę bardzo. Mamy tutaj stary miecz, więc stary miecz też bym chciał sobie wziąć, tylko że moja postać jest trochę zbyt głupia. Stary miecz oczywiście jest lepszy niż zardzewiały miecz, bo wiecie, w końcu stary miecz to jest coś lepszego niż zardzewiały miecz, bo to jest stare, a to jest zardzewiałe. Stary miecz bije tyle, a ten tyle, więc mm, weźmiemy sobie tego. Stary miecz. Okej, mamy tutaj walkę i tu mam jeszcze pałkę jakieś tam. Dobra, teraz ja zaatakuję pierwszy. Nie dziubniesz mnie, nie dziubniesz mnie nawet. Ała, jednak mnie dziubłeś. Pokaż mi, co ty masz. O, wy macie te mięso przecież. To sobie... Tu mamy też pałkę, ale pałka jest o wiele gorsza niż kilof nawet. Weźmiemy sobie strzały, bo tutaj ktoś próbował chyba zabić też ścierwojada, albo ktoś przez kogoś został zaatakowany. Nie wiem, tu się po prostu dużo dziwnych rzeczy potrafi dziać czasami. Weźmiemy sobie to wszystko i tak, idziemy. Mm. Tutaj jest kolejny ścierwojad, którego nie powinno być problemem zabić. To są młode ścierwojady, to nie są jeszcze dojrzałe ścierwojady, tylko to są młode ścierwojady. No i tutaj zaraz będziemy taką powagan-, po, e, będziemy mieli te zaraz taką po, pogadankę. Pogadankę zaraz będziemy mieli z takimi tutaj oto gościami. E, I tu już w takim momencie już zakończymy odcinek, bo nie chcę, chcę wam tylko pokazać tego Gothica, ale powiem wam tyle, że ten Gothic od razu będzie nagrywany na mój kanał. Czy, czy tego chcecie, czy nie. Będzie on nagrywany, bo ja Minecrafta jednak nie chcę. Sebastian nagrywa Minecrafta, to niech nagrywa. Ja nie, ja nie chcę po prostu nagrywać Minecrafta. Niech on nagrywa, bo on to nagrywa lepiej. Poza tym ja nie chcę też mu kraść normalnie kontentu, więc no. Okej, tutaj zaraz będziemy mieli pogadankę, więc jak skończymy pogadankę, to zakończę odcinek, ale...
To się chyba nigdy nie skończy.
No to prawda, to prawda, to się chyba nigdy nie skończy.
Dobra, zapiszemy. Pogadamy.
Hej, ty!
Czego chcesz?
Chcę cię ostrzec. Idąc dalej, wejdziesz na nasze tereny łowieckie.
Na nasze tereny łowieckie. Na co polujecie, to ja to wiem, na ścierwojady polują. Dlaczego ten teren jest taki niebezpieczny? Dzięki za pomoc. Dlaczego ten teren jest taki niebezpieczny?
Dlaczego ten teren jest tak niebezpieczny?
Jesteś tu nowy, co? Ścieżki pomiędzy obozami są dość bezpieczne, dlatego lepiej nie ruszać się nigdzie bez...
Od dobrej broni i oręża. Skąd mogę wziąć lepsze wyposażenie, to to ja wiem. Odpowiedź mi jeszcze o kolonii, gdzie mogę zdobyć jakąś mapę, to też wiem. Jakby ja to wszystko wiem, a nie chcę was też przynudzać. Mogę z tobą pogadać?
Tak długo jak mnie to nie do...
Pewnie masz rację.
Właśnie nie wiem jeszcze jak gadać lu- z ludźmi zbytnio. Nie wiem jeszcze.
Pogadajmy lepiej. Schowaj broń!
Nie.
Masz szczęście, już miałem wyklepać ci buźkę.
Widzę, że jesteś myśliwym.
Na to wygląda. Czego chcesz?
Mógłbyś nauczyć mnie polować?
Parę sztuczek mógłbym ci pokazać, ale to będzie kosztować.
Ile dokładnie?
Na początek wystarczy łyk dobrego piwa. Potem zobaczymy.
Okej, proszę.
Proszę, oto piwo. Teraz opowiedz mi o polowaniu.
Ścierwojady, tak nazywamy te wielkie ptaszyska, należy atakować jeden po drugim. Na szczęście łatwo odciągnąć jednego osobnika od reszty stada. Jeśli podejdziesz do nich zbyt blisko, zaczną się denerwować, aż wreszcie rzucą się w twoją stronę. Lepiej, żebyś w tej chwili miał broń w pogotowiu. Jeśli uda ci się trafić ścierwojada, zanim on dziobnie ciebie, jak najszybciej wyprowadź kolejne uderzenie. Przy odrobinie szczęścia uda ci się go pokonać bez zadraśnięcia. A jeśli on dziobnie cię pierwszy, no cóż, lepiej, żeby nie dziobnął.
Żeby nie dziobnął. No oczywiście, się wie, panie.
Czego jeszcze możesz mnie nauczyć?
Wielu rzeczy, ale głupie piwo nie wystarczy. Wprawny łowca potrafi zdobyć kły, pazury i skórę zwierzyny. Nie jest to łatwe, ale dość opłacalne. W każdym razie każdy kupiec chętnie je od ciebie odkupi.
Aha, ale to sto bryek rudy, to o Boże, pięćdziesiąt bryek rudy, jeden punkt, ale to no niestety nie mamy teraz bryek rudy z dużo. Dużo żąda, że swoje usługi. Nie, nie będę mu tego mówił, bo się jeszcze na mnie obrazi. Dobra, i myślę, że zaraz zapiszemy. Właśnie nie, przydałoby się już zapisać. Bo zaraz spróbujemy zrobić też jeszcze walkę z ścierwojadami. Oni mówili, że łatwo odciągnąć jednego od stada, ale... O, tu są jakieś kły. A, wszystkie je zabili, okej.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Nie powinieneś wiedzieć wszystko.
Pewnie masz rację.
Pewnie masz rację. Młody ścierwojad. Mamy troszeczkę mięsa już na start. Mamy w sumie troszeczkę wszystkiego już na start.
To nie mój problem.
To nie mój problem.
Myślałem, że to się skończyło.
O kurde, tu kolejne ścierwojady, ale to ich już chyba będzie trudno zabić, bo chociaż jednego takiego to bym mógł polować, takiego jednego, ale to... Dobra, ten jeden zbliża się w moją stronę, to tak... No, no chodź, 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 chodź! No, denerwuje się, denerwuje się. Zaraz się na mnie rzuci, rzuci się na mnie. No chodź! No wiedziałem, że to zrobi. Ała, dziobnął, dziobnął mnie pie... Ała! Bo to już są dorosłe osobniki, a dorosłe osobniki są już naprawdę dosyć trudne, więc sobie zjem jagodę. Bo te jagody nawet dużo P Z dają. No to ja bym wolał na was jeszcze nie polować w takim, takim tempie, bo jeszcze jestem za słaby na was. Bo to są po prostu tylko głupie jakieś ścierwojady. Czekaj, pod L chyba było tak, nie, pod L były te misje tutaj. E, nie do końca wiem, pod którym mnie, e, były te takie, takie jedno rzecz, ale okej, dobra. Dobrze, myślę, że w tym momencie tutaj możemy zapisać grę.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
No i to by było już, było już na tyle dzisiejszego odcinka, więc do zobaczenia.